Nie można wszystkiego zrzucać na dział księgowości, ponieważ KSeF będzie dotyczył całej struktury organizacji firmy. To nie tylko księgowość, bo nam się wydaje, jeżeli w księgowości będą wystawiane faktury, to nas już to nic nie, nie obchodzi. Nie. Ponieważ księgowość, zanim wystawi tą fakturę, no to musi dostać, otrzymać dane jakieś do wystawienia tej faktury. No i teraz część firm podejdzie do tego w taki entuzjastyczny sposób i pomyśli, ok, to może faktycznie już działy inne będą wprowadzać dane do faktur, a po prostu przed wysyłką dział księgowości tylko zweryfikuje tą fakturę, czy ona jest zgodnie z nowymi wymagami prawidłowo wystawiona. I to jest fajne, bo co do zasady powinno nam ten proces wystawiania faktur skrócić i tak jak żeśmy powiedziały na początku, wyeliminować jakieś błędy, które mogą po drodze się pojawić. Ale świadomość KSeF-u powinna być od y, oddziałów y, handlowych, sprzedażowych, po dział finansowy i dział, czy, dział. Y, I również zarząd firm lub właściciele firm muszą mieć tego świadomość, że KSeF to nie tylko wystawianie faktur sprzedażowych, ale z drugiej strony będą do nas trafiać faktury kosztowe, zakupowe. I tutaj jest też rolą uporządkowanie całego procesu.